Cześć, witajcie w Raid Shadow Legends. No, jesteśmy oczywiście tutaj na tym ekranie turniejów, więc dzisiaj sobie jeszcze tutaj posamonuję. Dlaczego? No tak chociażby, żeby coś tutaj zadziałać. Jest Soul Chase Tournament, który się właśnie kończy. Nie mam tych dusz za dużo, ale tutaj jeden traf może zdecydować o jakimś zgarnięciu no, całkiem ciekawych nagród, więc zobaczymy. No, musiałby być to na przykład sześciogwiazdkowy, mityczny albo legendarny tysiąc punktów, które już by dało mi chociaż dostęp do tych białych szardzików. No, w sferze marzeń już raczej pozostają książki ze względu na liczbę dusz. No i mamy Champions Training Tournament. Co to ma wspólnego z samonowaniem? Ano, jestem w lesie, a ciągle jeszcze tego samuraja może bym chciał zrobić. No i potrzebuję kurczaków, potrzebuję kurczaków. No już wczyta się to, wczytało. A mamy też Extra Legendary Event i o nim sobie za chwilę powiemy. Może przystąpmy od razu do tych dusz. No tak jak widzicie, nie jest ich za wiele. Eternala raczej sobie zostawię, tak myślę, co ma tam wpaść, to wpadnie, a to jest Eternal i zawsze jest wysoko punktowany w tych wydarzeniach tam związanych z właśnie odsłanianiem tych kart i takich tam innych pierdół, ścieżek i tak dalej. Dobra, zobaczmy, czy w tych malutkich cokolwiek dopiszę. Moja wishlista jest mniej więcej taka na tą chwilę. No, może zostać. Zobaczymy. Nie ma żadnych podwojonych szans na nic, więc dlatego jest to może takie troszeczkę ryzykowne, może trochę do przemyślenia bardziej. Tutaj no, trzeba mieć dzikiego farta, żeby rzeczywiście coś fajnego się pojawiło. Już jak widzicie, po tej pierwszej dziesiątce, no to to jest czterdzieści punktów, które w zasadzie w samym turnieju nic nie znaczą. Ale jeden dziki tutaj traf, dzikie szczęście może tą sytuację mocno odmienić. Jest Deity i Cold Heart z wish listy. Nie ma żadnej legendy i żadnego mityka na tą chwilę, ale to są za mało tych gwiazdek, żeby mi cokolwiek pomogły właśnie na Deity Epiku czy Rarce Cold Heart. No Deity polubił, jest pierwsza legenda i, i nic ciekawego, jest i druga i też nic ciekawego. No to po tej jednej gwiazdce sześćdziesiąt punktów za wszystko, za mało tych gwiazdek zdecydowanie. Jedźmy jeszcze dalej. Czekamy, no mówię, na ten strzał, taki jak zrobił Luke Skywalker w Gwiazdę Śmierci, to coś takiego powinno tu się pojawić. No trochę tych legend zaczęło się pojawiać, ale gwiazdek jest ciągle na nich mało. Nie wiem, ile jeszcze mi tu zostało z tych malutkich, to może być już ostatnia dziesiątka. Punkcików dużo nie będzie, nie będziemy przepłacać, no bo jeżeli Ska, dobrze, Armanc, jedna gwiazdka do Armanca. Ja sobie tutaj wykupywałem w pocie czoła wszystkie te gwiazdki, więc mój Armanc ma sześć gwiazdek i no i ta jedna to, to tutaj nic nie zmienia. Mamy jeszcze pojedyncze, a potem przejdziemy do tych średnich. No raczej nie będę ruszał tutaj tego największego Eternal Soulstone'a. Nie mam ich zwykle wiele, tam też rzadko naprawdę coś mi wpada. O, jakoś miejsce nam się skończyło. Słuchajcie, szybciutko zaraz zrobię. I już powinno wystarczyć. Szybkie tutaj przeczyszczenie no, tych słabych dusz. No i tutaj nadal nic ciekawego. No to może coś w tych średnich. Te trzy, które mam, otworzę, zobaczę, czy tu będą jakieś punkty. Jeśli coś będzie, zajrzymy na turniej, no to może średnią kupię, ale jeżeli arbiterka, arbiterka też przez, przeze mnie wykupywana do ostatniej gwiazdki, no nie potrzebuję tutaj na niej więcej tych gwiazdek. Tu już rarka, no i ostatnia jakaś taka naprawdę szansa na cokolwiek. Nie widać było, żeby dzisiaj szczęście mi dopisywało. Może to jest jakieś ostrzeżenie. Tutaj w turnieju raczej nie spodziewam się, żebym cokolwiek z tych moich założeń tutaj dokonał. No tak, to są, to są śmieszne w ogóle trafy, więc już nawet tam nie zerkam. Mógłbym pewnie średnich tam dokupić jednego, dwa, trzy. Jak widzicie, niewiele by to zmieniło. Dostanę trochę energii i sto pięćdziesiąt gemów. No nie widzę dzisiaj tego szczęścia. Znaczy tu w rejdzie to rzadko ja widzę szczęście, szczerze powiedziawszy. No ale spróbujmy jeszcze z tymi ancientami.
Tak, R S L Helper mi dzisiaj nie działał, czy tam od wczoraj, i powiem szczerze, że nie wiem, jak z tym Mercy stoję. Przypuszczam, że już raczej bliżej niż dalej, ale właśnie biorąc pod uwagę to, że ja zwykle do Mercy dochodzę, więc takie ewentualne dwie legendy tutaj zamiast jednej, no dla mnie są w pewien sposób kuszące. Oczywiście nie ma tu żadnych podwojonych szans, więc będziemy niebieskich tu masę oglądać. Kolejna dziesiątka całkowicie niebieska, ale może, może tutaj w stu shardach bym się zmieścił z tymi legendami tutaj podwójnymi. Jest jeden epik, a tak to ciągle wygląda to dosyć niedobrze. No ale jak tam Wam na początku krótko pokazywałem, kurczaków też potrzebuję. Zwykle te niebieskie shardy nie są jakoś specjalnie dobrze wyceniane. Zostało mi osiemdziesiąt osiem. Przypuszczam, że już chyba z pięćdziesiąt otworzyłem, więc no, czekamy na tą podwójną błyskawicę w przypadku tego eventu, i, ale na razie jest ciągle bardzo, bardzo niebiesko. No, wczoraj był film z Faction Wars Hard. Tam na pewno tych czempionów przyda się tutaj różnych i wielu. Kto wie, co tam będzie na kolejnych stage'ach wymagane. Ciągle ta moja kolekcja jakaś taka, no pełna, nie, pełna to jak pełna, ale tam jest wiele luk, nawet w tych Affinity czempionach. Geomancer, dwa epiki, no ale ja tu chciałem tą błyskawicę szybciej obejrzeć. No czy ja ją w ogóle tu dzisiaj zobaczę? No jest trochę jakby co rezerwowych gemów, ale tego to się nawet na razie nie spodziewałem, że będę musiał je wydać na jakieś paczki, ale skoro już tak daleko doszliśmy, miejsce się skończyło, zostało dwadzieścia osiem tych shardów, no to znowu krótkie cięcie, żebym mógł zrobić tu porządek. No i jest jeszcze trochę miejsca, więc zobaczymy, na ile to starczy. No mam nadzieję, że się wyrobię, ale no setka już chyba tych shardów poszła. W Mercy myślę, że jestem spokojnie, a legendy ciągle nie widać. Trzeba będzie ruszyć po gemy. No tak to jest rzeczywiście, jak tu się ryzykuje, no bo Nawet nie mam tutaj tej pełnej dziesiątki. Może tak z pojedynczych już tu przy tych właśnie coś wypadnie. No tak, tak mnie podkusiło. Kiedyś myślałem, że tu się szczęście uśmiechnie i los odwróci, ale tu jak widzicie ciągle i w duszach, i na razie w shardach jest dosyć słabo. No to też nie jest legenda, same rarki lecą. Tak więc Plagium potrafi tutaj wydrenażować wszelkie zasoby. No może te shardy właśnie Ancient niebieskie nie są zbyt cenne, no ale też się je troszkę zbiera. Ostatni shard z tych, które miałem i trzeba będzie dokupywać. Kolejna dziesiątka dokupiona. Może tym razem się uda. A jak nie, to to zbankrutuję. Tu dwa epiki, no ale legend nie widać, więc kolejne dziewięćset shardów zaraz pójdą na zakup. Kolejna dziesiątka dokupiona. No to już jest chyba e, blisko sto sześćdziesiąt shardów, które tutaj i w tym ostatnim, o Boże, jest to Warmother, kto będzie dodatkowy? I Elegaius. No, ciężko mi powiedzieć, czy y, gorzej dało się trafić. Y, słuchajcie, no to cały obraz y, tego, co tutaj nas zwykle y, czeka. Zobaczmy Faction Guardian Ogry, no to przynajmniej, a nie, tu mam już Warmother, więc ona mi tutaj speedu, trzecia moja Warmother, których w ogóle nie używam. Elegaius jest chyba w Undeadach. Tu jak już widzicie czterech Elegaiusów mam na swoim koncie, a tylu ważnych legend mi brakuje. Plagium w całej okazałości. Także tyle ode mnie właśnie na dzisiaj. No, jeżeli się na coś zdecydowaliście, to zdecydowanie więcej szczęścia Wam życzę. Trzymajcie się, cześć.